Siemanko, witam was w kolejnym odcinku z gry, oj, nie trafiłem, z My Little Universe. Yy, Przepraszam was wszystkich, że za często, wiecie, już tak po dwa dni robię, bo wiecie, yy, ostatnio święta były, yy, wiecie, rodzina się pozjechała, goście przychodzili, no nie miałem czasu, a jeszcze w, wczoraj, a nie, dwa dni, dwa dni temu, dwa dni temu już, tak? Który dzisiaj jest? Yy, yy, trzydziesty, no dwa dni temu miałem urodziny. To też, też, też czasu nie miałem, no nie będę kłamać przecież. Miałem dużo rzeczy do zrobienia, dużo się, dużo się działo, naprawdę dużo się działo. Odejdź, Spiderku, bo ja tu właśnie idę. <clears throat> A i teraz tu w dół, da, w dół i... I co tu właśnie było to i... A, to zro-, zrobiliśmy. Okej, dobra, ale czy tutaj coś było jeszcze? Bo trzydzieści osiem, trzydzieści osiem procent i my tego nie zrobiliśmy. No to co, idziemy robić to. Jak my nie zrobiliśmy, to nawet... A, a pa-, pamiętam to, dobra. Pamiętam. I to bardzo dobrze. Idziemy tędy, bo y, nie pamiętam, czy ja miałem coś tu jeszcze do roboty, czy nie. Nie pamiętam totalnie właśnie tego. Y, słuchajcie widzowie, tak, od razu informacja, informacja, takie info. Mam inny internet, mam jakby lepszy zasięg teraz, bo jak miałem, y, inny, teraz inny router mam i od razu tutaj mam takiego, y, jakby zwiększać zasięgu internetu. O, no właśnie taki mały router mam tutaj, bo, y, ten światłowód, co miałem, w sensie router nie łapał mojego pokoju, brata i łazienki nie łapało, więc czekaliśmy ponad miesiąc. Coś takiego było. Czekajcie, bo ja nie wiem, czy ja tutaj nie zrobiłem już, czy ja tutaj, bo klucz odebrałem, tak? Więc dobra, powinienem iść dalej. Dobra, więc wiecie, jak to z internetem moim jest. Teraz Fortnite nie laguje totalnie. Chyba że na początku, wiecie, jak w lobby jestem w Fortnite, to wiecie, w grze w lobby, że wiecie, tam jeszcze czekam, aż się y, gracze do, dołączą w ogóle, to mam tam czasami, czasami, nie mówię, że zawsze, tak na początku, tak nagle dwieście pingu, a potem y, jak w busie jest, no to normalnie mam tam po trzydzieści, dwadzieścia pingu. I jest git. Właśnie teraz da się, teraz da się. Da się też nagrywać, bo to też utrudniało w nagrywkach. To bardzo denerwowało. Tam były pewnie jakieś odcinki, gdzie naprawdę mi lagowało mocno. O kurczę. Nie wiem, ile to bije, bo już się boję. Nie, już się boję, ile to będzie mi zadawać ten potwór, bosik, mini. Okej. Jak mam to odblokować? Nie wiem, jakoś... Aha, muszę, może X się pokonać. Nie wiem. Pewnie miało się odblokować, chociaż zobaczymy. Bo ja naprawdę nie wiem. Nie wiem, czemu tak się stało tutaj. Oj, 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 ziomeczki. Czekajcie, coś sprawdzę, dobra? Okej, jest wszystko git. Ja na szybko musiałem sprawdzić. O, osiemset. No, no. Już trochę teraz potrzebuję tego. Słuchajcie, postaram się naprawdę, widzowie. Postaram się częściej nagrywać. Fortnite'a też, Fortnite'a też bym chciał ponagrywać, bo wiecie, jak już lepszy internet jest, to da się nagrywać, no. Nie będę mówić, że nie. Zbieraj jab-, jabłuszka. Zbieramy jabłuszka dzisiaj. Dużo jabłuszek i rubinów. Dużo jabłuszek i rubinów zbieramy. Chodź, dawać, dawać. Nie wiem, czy tu powinienem iść. Okej, powinienem iść chyba. No i tu pewnie będzie coś, jakaś skrzyneczka czy coś, jak tu jest tylko za gemy, za rubiny te. Żartowałem oczywiście. To był żart i satyra. Tak. Pym, pym, pym. Co to odebrałem? A, to był ten klucz. Dobra, pamiętam już coś tutaj trochę, ale nie za bardzo. Już trochę... Nie pamiętam, tylko pamiętam, że tam tą górę, do góry wjecha-, wjeżdża, wjeżdżaliśmy. Tutaj wejść na pewno nie mogę. Aha, oni byli te wilki. Te, Jezu, niedźwiedzie, w sensie nie wilki, nie wilki. No to się chyba zbogowało, wiecie, bo...
No, tak nie powinno być, na pewno nie. Chyba że tutaj coś będzie. Zobaczymy, zobaczymy. A czekajcie. Tu jakaś... Aha, żeby nie wyleciało. Żeby taki design po prostu miał być, okej. Myślałem, że tam jakaś brama jest, że wiecie, że tam coś jest zamknięte i trzeba klucz znaleźć, trzeba... Gościu, weź mnie zostaw. Widzisz, jakie ja mam uzbrojenie? Uzbrojenie mocne. A widzisz, teraz jestem trosze-, ja jestem teraz troszeczkę... W sensie mniej zmęczony jestem, no zawsze taki eee, e, e. <clears throat> No bo ja nagrywam z rana, tylko jest, nie wiem, z dwudziesta, już dziewiętnasta, czy tam osiemnasta, nie wiem. Zobaczę sobie, no osiemnasta. O Jezu! osiemnasta czterdzieści sześć, dokładnie. O, ziomeczki. Proszę mnie lepiej zostawić. dwa tysiące. Czekajcie, bo do mnie tutaj piszą. Pisze do mnie, ja zobaczę sobie. Yy, okej. Mama tu pisze, że chce na, że Avatar jest teraz w kinach. Na szesnastą trzydzieści w piątek. Chcę, pyta się, czy chcę też pojechać. Pojadę, pojadę, zrobię recenzję Awatara w kinach. Nie wiem kto... A, że tego! Jezu mi się... Chodzi o tego, nie tego, że nie, że te anime, wiecie, nie, że te, tylko te z tymi niebieskimi ludkami, wiecie. <laughs> Ja pierdzielę. A, i teraz trzeba teraz Szczureksa pokonać, żeby odblokować sobie to. Zgadłem, czyli to nie był żaden bug, tylko to ja mam bug w głowie. <laughs> Ja myślałem, ja myślałem, że chodzi na początku o tego awatara, wiecie. Te anime, no. Z tego łysego, łysola. Ojej. Dobra, a co tu będzie coś więcej? Czy to będzie powrót? A nie, to chyba jest powrót. Dobra, to na razie nie, na razie... Czekajcie, zobaczę. Idziemy, zobaczyć. Tak, to jest powrót. A, to... Nie, my, my powracać nie chcemy jeszcze. My idziemy po więcej... Czekajcie, ja odpisałem, żeby ten... Że... A, okej, odpis-, odpisałem. Dobra. Bo ja pomyślałem o tym... <laughs> Jezu, naprawdę. Myślałem takie, co? A na awatara? Na, na T T T? Że dalej... dziesięć tysięcy! O, ja nawet nie zauważyłem, pewnie widzieliście, a ja nie, bo jestem taki spostrzegawczy bardzo, że...
Że nawet tego nie mogę zapamiętać. Znaczy nie mogę zauważyć. Okej, tak szczerze już nie musiałem tego kupywać, ale pewnie tam dalej jest do kupienia. Zgadłem. A, bo jeszcze jest jedno do zebrania, nawet nie wiedziałem. Naprawdę nie wiedziałem. Tu pewnie będzie. W tym miejscu. Eee... Czekajcie, bo chyba jeszcze tam... Chyba gdzieś tam jeszcze było, żeby pójść, kupić. Chyba. Dobra, idę tędy, tędy. Chyba tam jeszcze jest do kupienia gdzieś. Albo mi się wydaje. Nie no, na pewno tam było coś jeszcze. O, tutaj właśnie, tutaj, o. Tutaj jeszcze możemy iść. Jezu, dobrze, że pamiętam. Dobrze, że pamiętam. Od razu zobaczę, czego ja nie potrzebuję. Mm. Dobra, to mogę wywalić. Okej, nie, tego to zostawię, to też zostawię. Eee, to ja na wyrzucę. Eee, to sobie zostawię. O, no dobrze mi kopię. Dobrze mi kopię bez tego, więc ja nic nie... O kurczę. A, jakie kolce są. Dobra. Myślałem, że nie mogę stanąć. Nie mogę stanąć na tym czerwonym czy coś, bo wiecie, taki czerwony tutaj, o co chodzi? O co wam chodzi? Okej. Ciekawe, czy będę potrzebował więcej tych, tego rubinu na tym moim normalnym świecie. Czemu tu nic nie ma? Eee... O! Dobra, wybaczam. Proszę odejść. Dziękować. Proszę odejść. Trzy, dwa, o. Prawie weszłem. To było już naprawdę tak brakowało bliziutko tego. Możemy wychodzić. O, już fajerwerki się strzelają. A dopiero jutro jest Sylwester. <laughs> Ja żartuję. Niech strzelają. Ja pozwalam. Lecimy, lecimy. Y, tutaj teraz. Okej, tutaj.
Teraz tym płacimy, widzę. Ty, o, jakiś duszek. Duszku, przepraszam, no musiałem, nie chcę, ni-, ni-, niestety musiałem cię zniszczyć. O, tu jakiś... Aha, ten kostny blok taki. Pamiętam ten blok. Pamiętam ten bloczek. Chociaż nie pamiętam, ale pamiętam. Nie wiem, czy to z tego. Przepraszam, duszku. Wiesz, ja bym nie chciał cię zniszczyć. Zabić w sensie, no... Rozumiecie. No chociaż tak już nie żyjesz, to... Przepraszam. Byłeś fajnym kolegą. Ojejku, znowu. Wybacz mi. Ja sobie nawet musiałem go pokonywać. Pokonywać, pokonać. Dobra, bo pokonywać też jest dobrze. Nie wiem, napiszcie w komentarzach. Co ja tutaj będę miał? Tak. Zobaczę. sześćdziesiąt cztery, oj, to już... To już bliski koniec ze świątecznego świata. Zobaczmy, jakie będą mechan-, mechaniki gry w dalszych planetach. Wszystko tutaj zobaczymy. Okej, tu już dziewięć tysięcy mam, nie wiem skąd, czy ja potrzebowałem na yy, bronię tyle, dobra, muszę, bo już tak, już tak biję, to z kasę sobie wezmę. Trzeba na pewno jakieś ulepszenie do broni yy, miałem i musiałem zbierać, to nazbierałem od razu sto tysięcy nazbierałem chyba. Tu mam naprawdę tego za dużo. Ale dobra, jak mi się przyda, to dobrze, że tyle zebrałem. Uuu, tutaj jest kolejny świat, widzowie. Kolejny świat, kolejna przygoda, kolejny dungeon i pewnie pięć tysięcy mam tego równo. A na co mi to jest? To pewnie coś odblokuje. Strasznego. Coś będzie jakaś walka z demonem chyba, jakimś, nie wiem. Takim. No myślę, że przejdziemy do świata dalej, do dungeona kolejnego. Witam, duszku, nie będę cię bić. Się tym razem. Zobaczmy, co tutaj mamy. Czekajcie.
Dobra. Jestem, jestem, zawsze jestem. Którędy idziemy? Czyli co, ile tu potrzebujemy? To, że- a i tak bym musiał tu iść, i tak bym musiał iść, i tak bym musiał iść. Więc dajcie mi tu więcej drzew od razu. Tutaj też jakieś drzewo. Oj, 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 widzę cię, kochany. Klucz, kolejny klucz. O nie, przecież nie zaatakował dzieci, słuchajcie, halo, halo. Bez takiej przemocy mi tutaj. Przecież taki nie jestem. Bo chciałem przetestować, czy są złe na mnie, w sensie, że czy są złe duchy jakieś. Ho, ho, ho. Ale jestem śmieszny. Ha, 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 ha. tysiąc czterysta. Jakiś piesio, który nie chciał mnie nawet uderzyć, więc chyba... Aha, tu mamy teraz to deski. O, widzę, że nam, nam się wszystkie zrobiły. A, to jest do tego. Okej, dobra, to na razie tego nie biorę, bo nie mam gdzie położyć i nie wiem gdzie położyć, nie wiem na co położyć, nie wiem. Nic nie wiem. Ej, żeby... A, nie, bo są te... Dobra, okej. To był taki klucz, żeby otworzyć tutaj po prostu. Czyli chciałem atakować, skubany. Oj. trzy tysiące sześćset. No, to już miernie, tak. Znaczy, w sensie, że dużo. O, wiedziałem. Tutaj klocek dałem, tego klocuszka bierzemy. I stawiamy go tutaj. O. O. No i git. Tu jest drewno, drewno. Już się wrócimy pewnie, bo drewno, drewna będzie za mało. I tu mamy drewno do zebrania. I proszę, dajcie tak z dziesięć tysięcy. Dobra, trzy i pół. No nie narzekam, nie narzekam. A nie będę mówić też, że jakoś jest, wiecie, fajnie, że dużo. Ale dobrze, że chociaż coś dostałem jednak. No, to jest dobry... Trzeba tak właśnie myśleć. A już tu King widzę. Król tych duchów. Leśny król duchów, który... Który ma więcej H P niż... O, niż taki... Wiecie. Spokojnie, ziomeczku. Yy, u. Dobra, to damy sobie, weźmiemy.
O, to jest tutaj do zbierania. A szybko się odrasta, widzicie? Wręcz bym powiedział, że od razu. Okej. Tutaj naprawdę dobrze. Oj, oj, przepraszam. Przepraszam, nie chciałem was atakować, naprawdę. Dobra, proszę tutaj otworzyć. O, znaczy nie otworzyć, ale sobie zbiorę. O, i teraz tutaj potrzebuję tego. Nawet dużo bym tego potrzebował, widzę. Ale, ale, o, okej. Chociaż dużo z tego dostaję. Jest nie tak dużo, jakbym chciał, ale coś dostaję jednak. Na pewno więcej niż przy drewnie i przy innym, innych rzeczach. Niech to proszę się cyk, cyk, dziękować. Dobra. Idziemy dalej. trzy tysiące nazbierane. Siemanko, mordeczko. No niestety musiałem, no jak już mi tutaj zagradzałeś drogę, jakbym weszedł w ciebie, to byś mnie zaatakował, no. Co tam wyleciało? A, to duchy chyba te wylatywały. Nie wiem, myślałem, że coś innego wylatywało. Mi się tutaj widzę, już źle tutaj widzę normalnie. Dobra, dwa tysiące. Okej, jest tak fajnie na razie. Będę, pewnie będę potrzebował jeszcze więcej. I nawet nie wiem, czy nie będę potrzebował tego do ulepszenia broni, bo nie patrzałem, ile będę potrzebował, ale mówiłem, że w kolejnym odcinku ulepszymy i na pewno ulepszymy, bo jak widzicie, widzieliście, jak tam kupowałem coś za te deski, to miałem cztery tysiące tego. Bo już sobie przerobiłem ten metal i drewno. W sensie przed odcinkiem to zrobiłem, bo wstawiłem przed odcinkiem i włączyłem od razu nagrywanie po włożeniu tych rzeczy, co miały się przerobić. Oj, coś komuś walnąłem chyba. Na hiciora poszedł ziomeczek jakiś. No przepraszam, no jestem za silny po prostu. Okej. To bym potrzebował. Widzę, że tu mam wszystkie klucze i jeszcze potrzebuję jednego... Jednego... Tej gwiazdeczki jednej.
Okej, idealnie na drugi ten od razu. Co ja mam do zebrania, widzę. Ej, czekajcie, drewno mu się skończyło. O Jezu, nawet nie zauważyłem, że mi się drewno skończyło tak szybko. Miałem tego drewna wiele więcej. O, taką może będę bić, tak pojedynczo, o zobaczcie. O, tym się tak fajnie bije pojedynczo i od razu nie jest tak, wiecie, że przytrzymuję i czekam, aż się załaduje animacja bicia. Tutaj tego nie, nie ma, przy kopaniu siekierą. Się trochę właśnie zbiorę tego też drewna. No przepraszam, no musiałem, no. Inaczej bym nie wykopał. Dobra, siedem tysięcy. osiem, dziewięć, już dziewięć teraz będzie. dziesięć tysięcy. trzy tysiące. O, już naprawdę, to naprawdę tutaj spore, sporo też zbieram. I na pewno potrzebuję też drewna. Drewna potrzebuję, na pewno drewna. Oj. Ej, słuchajcie, czy my zrobiliśmy właśnie cały sto, na sto procent? Oczywiście, że tak. Nie wiem, czy będę potrzebował tego. Nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy w późniejszych czasach. W późniejszym razie, no. Y, tak powiem. Y, czy my się możemy wrócić? Czy my się możemy na chwilę... Albo dobra, zobaczymy. Wrócimy się na chwilę, no. Albo nie, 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 bo będę musiał dużo czekać. To nie, nie, na razie nie. Na razie chciałbym to ogarnąć, o co tutaj chodzi w ogóle, bo... Nie wiem. Okej, czy będzie to jakieś do zbierania tego? Czy nie będę musiał już przerabiać? Ja się mogę dalej przerabiać, ale nie muszę tego robić. Bo to też będzie takie trochę męczące. Przerabianie tego i, i zbieranie tego rubinu. Czasami na pewno pomoże w życiu. Dużo. W sensie w grze, nie w życiu.
Dobra. Le, ja jadymy. Jadymy, jadymy, jadymy. Trzy i pół tysiąca. Trzy tysiące, cztery. Słuchajcie, nam widzowie, jutro może, może, chociaż nie obiecam, ale chciałbym bardzo. Wstanę rano i nagram odcinek z Fortnite'a, bądź, słuchajcie, bo zacząłem grać, ale nie tak, że prosowo, w Apexa zacząłem grać. Apex Legends. Też fajna gierka. Nie mówię, że jakaś jest słaba czy coś, naprawdę dobra giera. Grafikę też ma ładną. Mi się podoba. Podoba mi się, po prostu podoba mi się, więc tak powiem. Yy, dobra. Gdzie my będziemy iść? Gdzie my będziemy iść? O, tu ma więcej do zbierania tego. Więc się cieszę, na pewno się cieszę, bo tego aż za dużo nie mam do zbierania. O kurczę. Widzicie? Jak to dobrze się, że się ma klucz. Jak to bardzo dobrze. Fajnie, jak był tu autosaving, czy... Właśnie, o tym mówię. Tu autosaving już jest. Trzeba czekać na autosaving, chyba że ja czymś nie wiem. Ale nie ma tu nigdzie, żeby zasejwować sobie. Chyba że jestem ślepy. Ale to już wiecie, to już moja... Moja wina. Moja wina jest. Ale na pewno nie ma tutaj nic do zapisywania samemu. Bo bym przecież wiedział. No bez, bez, bez jaj. Bez, bez takich jaj do mnie. Pym, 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 pym. Dajcie proszę więcej. Tego tu nie potrzebuję nawet. Kopania w tym momencie. Chyba że teraz mi proszę dacie, żebym coś innego teraz dawał zamiast tego gro-, grobowego, nie no, koście, kościelnego bloku. Bardziej taki kościelny blok będę. Tak na to dla, dla mnie tak wygląda. Tysiąc, o, idealnie, w sensie, no, nie idealnie, ale stać mnie.
A teraz to, myślałem, że... Dobra, bo tu wiecie, pokazywało mi, wiecie. O, patrzę sobie rękę, czy nic nie mam. Bo tak mnie trochę boli, nie wiem dlaczego. Dziwne uczucie jest naprawdę, dziwne. Słuchajcie, bo już trochę długo odcinek trwa i mogę... O, tutaj grzybek. I zaraz będziemy kończyć, za niedługo, za, za chwilkę. Yy, prosiłbym was, widzowie, o lajka i subskrypcję, jeśli oglądacie do końca. Yy, prosiłbym. Może będę mówił na początku to, co o lajka i subskrypcję, będę błagał was normalnie. W sensie prosił, no. Nie, że kazał, tylko prosiłbym, żebyście usłyszeli po prostu i wysłuchali mnie. Teraz ostatnio mało wyświetleń mam pod odcinkami. Yy, no trochę smutny jestem, no nie będę mówić, że nie, że trochę tak mnie trochę to zniechęca, ale ja lubię nagrywać odcinki. Zawsze chciałem nagrywać tak, tak dla wszystkich. W każdym wieku. Każdy może oglądać mnie. Nie mówię, że nie. Oj, nos mnie swędzi. Dobra, słuchajcie, będziemy chyba wracać powoli. Czy chyba, że tutaj do końca pójdziemy. Czy to coś będzie ciekawego. O, złoto. To mam od razu to. Dobra, będziemy już wracać. Już naprawdę zrobione jest bardzo dużo. Moim zdaniem. Jest naprawdę dużo zrobione. O, tutaj jest powrót. Ale żeś chłopie trafił. Dobra, proszę na górę mnie dać. I zejdziemy na dół i ulepszymy sobie. O, teraz strzałkami. Widzę, mówię od razu strzałkami też się da grać. Jakby ktoś pytał, nie sprawdzałem tego nigdy, ale teraz tak o, sprawdziłem, bo musiałem się podrapać. Więc ciekawe, ciekawe. Dobra, idziemy na dół i patrzymy. I ulepszamy oczywiście. I po tym ulepszeniu... Okej. A, i teraz potrzebuję sześćdziesiąt tych. sześćdziesiąt, dobra, to w kolejnym odcinku zrobimy. Mam nadzieję, że się wam odcinek spodobał. I, B, i następne odcinki, które będę robił, też się wam spodobają. Z innych gier też i w ogóle. Yy, do kolejnego odcinka. Narka.